Jaka była motywacja tego referatu, tej pracki? Jest taki, powiedzmy, powszechnie znany fakt, że jeżeli mamy ciąg funkcyjny, który spełnia jakąś nierówność funkcyjną, czyli wszystkie funkcje tego ciągu funkcyjnego spełniają jakąś nierówność funkcyjną. Co mam na myśli mówiąc funkc- nierówność funkcyjną? No na przykład podaddytywność. To wtedy granica tego ciągu funkcyjnego również spełnia tą nierówność funkcyjną i bardzo podobnie jest z szeregiem. I pytanie, które sobie zadałam, brzmiało tak, czy mając już jakiś ciąg funkcyjny, w których to funkcje spełniają jakąś nierówność funkcyjną, czy z tego ciągu da się jeszcze stworzyć jakąś nową funkcję, która nie będzie ani granicą, ani sumą, e, która również będzie spełniać tą nierówność funkcyjną. I odpowiedź jest pozytywna. Niestety nie dla wszystkich nierówności funkcyjnych, ale jest pewna klasa takich nierówności, dla których to występuje. E, Ja przeprowadzę dowód dla pewnej konkretnej nierówności funkcyjnej, bo pomysł jest bardzo podobny dla tej klasy funkcji, a będzie to ładniej widać na przykładzie. E, ogólnie pomysł jest zaczerpnięty z pracy pana Świątkowskiego i Matkowskiego właśnie o funkcjach podaddytywnych. Ja to przedstawię w troszeczkę um, uogólnionej wersji, bo dla nierówności typu e, skończonej podaddytywności. Um, Czyli widzimy, że dla n równego dwa to jest po prostu podaddytywność, a można to przeprowadzić dla n, które są większe. No to myślę, że, że możemy zacząć treść właściwą referatu. Potrzebujemy ciągu funkcyjnego, który będzie spełniał trzy własności. Przede wszystkim on będzie określony na pierwszej ćwiartce. Wartości dodatnie, dziedzina też dodatnia wszystkich tych funkcji. Po drugie, chcemy, żeby... Ja może będę od razu rysować, bo rysunek nam się przyda. Po drugie, chcemy, żeby ten ciąg funkcyjny był nierosnący.
A po trzecie chcemy, żeby każda z funkcji tego ciągu spełniała tą nierówność. Czyli dla każdego R, R należącego do naturalnych f od sumy jest mniejsze równe od sumy wartości. Ja te funkcje będę rysować dosyć naiwnie, żeby nie zaciemnieć obrazka, ale one oczywiście mogą być absolutnie dowolne, byleby spełniały tą nierówność. I teraz tak, to jest f jeden, f dwa, f, o Boże, f trzy i, i tak dalej. Czyli widzimy, że ciąg jest nie rosnący, spełnia te nierówności, jest na pierwszej ćwiartce, świetnie. Druga rzecz, której potrzebujemy, to pociachanie dziedziny jakimś ciągiem liczbowym. Najpierw narysuję, o co mi chodzi, a później napiszę, jakie własności musi mieć ten ciąg. zero, A jeden, A dwa, A trzy, A cztery i tak dalej. Czyli widzimy, że ten ciąg liczbowy A M musi mieć następujące własności. Po pierwsze, A zero musi być zero, żeby cała dziedzina była pociachana. Po drugie, pewnie już tutaj nic nie widać, prawda? Dobra. E, em, własności. E, po drugie, e, po pierwsze, A zero jest równe zero. E, granica tego ciągu e, musi być nieskończoność, żeby cała nasza płość była e, pociachana. I po trzecie musi być rosnące. I jak już mamy zdefiniowane te dwie rzeczy, to naszą funkcję, nową funkcję, która w tezie będzie spełniać taką nierówność, definiujemy w następujący sposób.
Dla pierwszego kawałka wyznaczonego przez ten nasz ciąg bierzemy e, odpowiednie wartości z pierwszej funkcji, dla drugiego kawałka z drugiej funkcji, następnie z trzeciej, czwartej i tak dalej. E, może narysuję jeszcze jedną. Tutaj są kropeczki, tutaj pomiędzy są jeszcze jakieś funkcje i powiedzmy mamy A K, to mi się przyda w dowodzie. A K plus jeden. E, widzimy, że e, ta funkcja niekoniecznie e, kolejne mm, wartości tej funkcji, jeżeli już spadnie o schodek niżej, będą cały czas niżej, bo tutaj mamy e, taki fragment, dla którego to nie jest spełnione. Ale ja myślę, że mogę nazywać e, tą funkcję funkcją schodkową, bo ona wygląda jak takie mocno wyrobione schodki. Będzie e, łatwiej o tym mówić. E, I teraz tezą tego twierdzenia jest to, że przy tych założeniach, czyli mamy taki ciąg funkcyjny i taki ciąg liczbowy, ta funkcja, którą można zdefiniować w ten sposób, że to jest po prostu kata funkcja dla t, który należy do przedziału A K minus jeden A K. E, Taka funkcja również spełnia tego typu nierówność. I dowód jest dosyć trikowy. Co my chcemy? Chcemy oszacować ten składnik. Żeby go oszacować, fajnie by było wiedzieć, co to jest za argument i gdzie on leży. I teraz mm, myślę, że możemy sobie wziąć jakieś dowolne xi i później na końcu dowodu skorzystamy z tego, że wzięliśmy dowolne i to będzie działać dla wszystkich. E, Więc wyznaczmy sobie, znaczy weźmy jakąś dowolną entkę x-ów. No i może ja to spróbuję przedstawić na rysunku. To jest x jeden, to jest x trzy, one oczywiście nie muszą być po kolei, to jest x dwa. Myślę, że wystarczy. I Ich suma, z tego, że jesteśmy na pierwszej ćwiartce, będzie na pewno większa niż największy z nich.
No tak.
Hmm. Dlatego możemy ją, no powiedzmy pi razy oko, e, napisać tutaj. Nic nie widać, więc zlicznie xi. Będziemy korzystać z tego, że ta suma jest większa od największego z nich. E, dzięki temu, że ta sumka tutaj jest skończona, to możemy sobie również bez zmniejszania ogólności e, ustalić, przenumerować te, te xy w ten sposób, żeby e, były od największego do najmniejszego. X trzy aż do X N. To ja je przenumeruję, ale widzimy, że na początku one nie muszą być wcale e, brane po kolei. Świetnie. E, teraz zauważmy, że każdy z tych xów wpada do jakiegoś swojego przedziału od A n do A n plus jeden. E, I te właśnie przedziały wyznaczają nam w jednoznaczny sposób e, funkcję schodkową, której nierówności dowodzę. Czyli każdy x jeden, x dwa e, można już nanieść tutaj i dokładnie wiedzie, wiemy, gdzie, gdzie one będą występować. I tutaj mamy f od x jeden. Ale dokładnie tą samą własność ma nasza suma xi, bo ona jest kolejnym jakimś tam argumentem, więc też wpada do swojego przedziału, więc też ma swoją e, funkcję, e, całą funkcję, z której to fragment e, bierzemy do naszej funkcji schodkowej. Ok. I teraz skorzystamy z dwóch rzeczy. Z tego, że to xi, jak już wcześniej wspominałam, jest większe od największego z xów i z definicji z tej funkcji, czyli z tego, że ten ciąg jest mm, nierosnący i z tego, że im dalej są argumenty, tym jakby dalszą funkcję, mniejszą, niższą funkcję bierzemy. Możemy dzięki temu napisać takie oszacowanie. Powiedzmy, że funkcja, może wezmę inny kolor, um, Wyróżnijmy tą funkcję, e, która mm, odpowiada temu największemu z argumentów. Ją możemy nazwać f, e, nie wiem, z. E, I, I możemy napisać nierówność, że f na tej sumie, czyli ta nasza schodkowa funkcja na tej sumie, jest mniejsza bądź równa od F Z na tej sumie. Czy widać, z czego to wynika? To wynika z tego, że ta suma jest dalej niż, e, niż ten największy i z tego, że te funkcje są coraz niżej, jeżeli idziemy coraz mhm. dalej w tą stronę na osi. Mm, czyli na rysunku to bardzo ładnie widać, że to jest F Z, to nie jest dwójka, e, od tej sumy. Ok, teraz możemy sprytnie skorzystać z naszego założenia, bo wiemy, że każda z tych funkcji, czyli z tego założenia, czyli w szczególności F Z, spełnia taką nierówność. Więc możemy napisać takie oszacowanie. Świetnie. Gdybyśmy chcieli nanieść to na rysunku, to tak. Dla tego największego argumentu tu się nic nie zmieniło, bo funkcja schodkowa jest dokładnie w tej ostatniej funkcji, czyli w tej zetowej funkcji, więc to jest równe F Z od x trzy, ale e, możemy to rozpisać, że to jest F Z od x jeden plus, plus F Z od xn. E, teraz szukamy F Z od x jeden. F Z od x jeden jest tutaj. Czyli to jest wartość e, na x jeden funkcji z. Dokładnie tak samo F Z od x dwa i tak dalej. E, I teraz już z rysunku widać, e, to znowu wygląd-, wynika z tego, że jako zetą funkcję wybraliśmy funkcję odpowiadającą najdalszemu argumentowi. Czyli wszystkie wcześniejsze są bliżej, e, czyli wszystkie wcześniejsze mają funkcję schodkową wyżej. Więc widzimy już na pierwszy rzut oka to, to oszacowanie. Można napisać, że to jest mniejsze bądź równe. Każdy z tych składników e, szacuje się przez już ich funkcję schodkową.
X jeden plus kropeczki f od x n. No to jest właśnie równe sumie f od x n. Czyli widzimy, że nam wyszło. Czyli widzimy, że faktycznie e, ta funkcja schodkowa, w ten sposób wybrana, e, spełnia tą nierówność. E, widzimy też, że dowolność, tak, tak w zasadzie mało za, założeń na ten ciąg liczbowy sprawia, że możemy bardzo mocno manipulować tymi przedziałami i zrobić tych funkcji naprawdę dużo, jak, jak potrzebujemy. Co więcej, ja ten rysunek narysowałam dość tendencyjny, ale założyliśmy, że ciąg funkcyjny jest nierosnący, czyli niektóre z tych funkcji mogą się w jakimś miejscu sklejać i później e, wracać niżej. E, czyli ta funkcja nie musi być nawet aż tak mocno nieciągła, ona może się sklejać, płynnie przechodzić do niższych funkcji, więc da się, jeżeli się mocno pokombinuje, to da się również ją zrobić, żeby ona była ciągła. E, to jest część troszeczkę większego rozumowania, ale już nie będę robić dowodu, tylko... O, to się da zrobić.
Ja, przepraszam, ja mam pytanie.
Jasne.
Czy, czy to n może być większe od z? W tej, w tej sumie?
E, N. N jest z góry ustalone tutaj, czyli udowadniamy już to dla jakiejś nierówności.
I to w takim... Okej, i to, i to z jakie bierzemy? Ono jest, ono musi... Bo,
A to Z e, to jest po prostu, ja tą funkcję nazwałam jako funkcja Z, ona odpowiada e, temu argumentowi, bo zauważmy, że nie musi być tak, że pierwszy argument wpadnie do pierwszego przedziału, drugi do drugiego przedziału. To, to ten ciąg liczbowy może być bardzo gęsty, więc po prostu to jest nazwa.
Większy x wpada do drugiego przedziału wpada. Czyli, czyli w takim razie
ja roz...
Znaczy, nie do końca chyba rozumiem pytanie.
Okej, tylko chodzi mi o to, chodzi mi o to, bo tutaj napisaliśmy tą nierówność, że rozumiem, że F Z od x jeden jest mniejszy od F jeden od x jeden, tak? Tak jakby.
F Z od x jeden, tak.
I, i teraz jak, jak, jak n jest większe od z, to F Z od x, znaczy no weźmy jakieś k większe od...
Mhm. Znaczy Z jest tylko nazwą.
Z to jest ten, Z to jest ten indeks A, do którego ci wpada największy x.
Tak, to jest imię funkcji.
O, największy, okej.
Odpowiadającej temu największemu x-owi.
Dobra.
Nie wiem, czy wyjaśniłam.
No dobra, tak.
Tam kolejne pytanie.
A ja bym się jeszcze spytać, bo ta suma po, od jeden do n po xi, to jakby ona musi być mniejsza niż xn, czy to nie ma znaczenia?
To Z to jest trzy w tym momencie, nie? Gdzie zmieniło się to pole pytania ma sens.
Nie, no większe.
Bo chodzi o to, że tam ona w, on wpada do jakby do, do tej, do jakiegoś przedziału, tak zrozumiałam. I jakby
Mm, chwila. Gdzie jesteśmy?
y, tam na dole, po prawo, tam jest, o tutaj.
Dobra. Tak.
I tam u góry jest narysowane, że, o właśnie, że, że odpowiada, bo powiedziałeś, że ona wpada do przedziału.
Do tego przedziału.
Tak, a y, czy do przedziału, jakby czy ten przedział jest jakoś ograniczony, czy te przedziały są ograniczone?
Nie, nie. Już chyba rozumiem pytanie.
Bo jeżeli to, chodzi mi o to, że jeżeli to będzie większe niż xn, to nadal będą jakieś przedziały do wpadnięcia dla tego, dla tej sumy?
Znaczy, najpierw opowiem, odpowiem tak, jak rozumiem to pytanie.
Tak, bo jest nieskończenie wiele.
Jeżeli nie, nie odpowiem na twoje pytanie, to zadasz je jeszcze raz. E, wydaje mi się, czy pytasz o to, czy ten przedział będzie dalej niż ten przedział, tak?
Tak.
No to będzie na pewno nie bliżej, bo wiemy, że x i jest, e, że suma po x i jest dalej niż ten największy. No a skoro jest dalej, no to będzie wpadać albo do dalszego przedziału, albo do tego samego, bo mogłoby się tak zdarzyć, że wszystkie wcześniejsze argumenty są bardzo blisko zera i ta suma wypadnie bardzo blisko tego następnego. No to wtedy będzie wpadać do tego samego przedziału, ale to nadal jakby nie robi problemu.
To może być dowolnie daleko, graniczy nieograniczony ciąg.
Ale chyba po minie chyba nie zrozumiałam pytania.
Okej. To już dziękuję.
Ale jest okej.
Dobra, okej. Eee, to jeszcze jakieś pytania do tej części? Okej. Okay. To teraz jest jeszcze druga część, którą tylko naszkicuję, nie będę już dowodzić, bo dowód jest troszeczkę dłuższy. E, otóż drugie twierdzenie mówi o tym, że będę dużo rysować. E, jeżeli mamy taki zbiór, ja go nazwałam schodkami, bo to wygląda jak schodki. E, oczywiście jego można analitycznie opisać, to jest po prostu e, suma prostokątów takich kartezjańskich, no ale nie o tym teraz, bo spróbuję zbudować intuicję. E, I teraz tak, długość tych schodków jest A, wysokość tych schodków jest B. I co jest najważniejsze w tym rozumowaniu później w dowodzie, No tylko że dowód jest mocno techniczny, więc nie będę go przedstawiać. E, te schodki zaczynają się na wysokości... Sprawdzę to, żeby się nie pomylić, bo to było mocno wyliczane. Ok. E, n minus jeden razy, razy to b. E, to wtedy wszystkie funkcje, których bym nie wpisała w te schodki, które będą się w ty-, one mogą być również nieciągłe, e, które będą się w tych schodkach mieścić, e, spełniają tamtą nierówność. Dla, dla ustalonego n. To n i to n to jest to samo n. No, czyli nie pominęłam. E, czyli tutaj mamy bardzo mm, taki geometryczny warunek na to, że jeżeli tylko wykres funkcji mieści się w tego typu zbiorze, e, to już z automatu mamy spełnioną tą nierówność, czyli ta funkcja. Mhm.
Czy A ma się jakoś do B? Czy...
Nie, nie.
Okej.
Możemy je ustalać absolutnie dowolnie. No byleby były dodatnie, no bo głupio tak schodzić.
A, ale za każdym razem jest takie samo, to, to, to A i B, tak?
E, to znaczy mi się udało udowodnić, że nie musi tak być, ale tu już rozumowanie byłoby strasznie dzikie. Znaczy mi się udało udowodnić, że A może być coraz większe, czyli A ma być ciągiem rosnącym, a B ma być ciągiem malejącym. I w zasadzie tylko takie restrykcje.
Ale to już znacznie jakby rozszerza to, te konsekwencje.
Mhm, no to prawda. E, I teraz tak.
A teraz ile jest tych kwadracików? N?
E, tych kwadracików jest nieskończenie wiele, bo no, funkcje są określane na całej dziedzinie e, dodatniej, no więc żeby móc je wpisywać dalej, no to musimy mieć ich nieskończenie wiele.
Aha, okej.
Tak?
A i teraz mówisz, że ta funkcja ma tą własność podaddytywności dla sum o długości n?
Tak. Znaczy...
Gdzie n jest ustalone?
Tak.
No dobra, ale jak funkcja jest podaddytywna dla n równego dwa, to jest podaddytywna dla n równego...
Tak.
Okej, a ty...
Tak, tylko że tak, dla n równego dwa zauważmy, że te schodki mogą się zaczynać na wysokości dwa przez dwa minus jeden, czyli dwa. A jeżeli wydłużymy tą n-tkę, to te schodki mogą się zaczynać niżej.
Okej, czyli ta, ta funkcja nie jest podaddytywna.
I to jest uogólnienie, bo e, już dla, z dowodu też widać, że już dla n równego dwa to nie musi się zaczynać tutaj, tylko może wyżej. Więc jakby schodzenie z tymi schodkami robi nam większą różnicę, robi nam to uogólnienie.
No, rozumiem, że ta funkcja nie jest podaddytywna.
Ta funkcja, to się nazywa chyba skończona podaddytywność, jeżeli spełnia taką, znaczy ja się trafiłam na taką nazwę, spełniająca taki warunek, to jest skończona podaddytywność.
Ten warunek i podaddytywność nie są sobie równoważne. Tam jest implikacja tylko w jedną stronę.
Tak, tak, jest implikacja z podaddytywności to, ale nie w drugą stronę.
Tak, to.
Jest. Serio? Okej, chyba tak. Mhm.
No to, to jest łatwe w dowodzie.
Okej, jest implikacja w jedną stronę.
Mhm. E, no dobra. <clears throat> No i teraz jak to łączy nam się z tym? E, widzimy, że wysokość tych schodków, na jakiej one się w ogóle zaczynają, zależy tylko od wysokości pojedynczego schodka. Mm, więc możemy sobie stworzyć, powiedzmy, większe, tutaj wyższe schodki. One się będą zaczynać wyżej. O tak, brakuje mi tablicy, świetnie. E, mam nadzieję, że to nadal jest czytelne. <clears throat>
No, to będzie przykro.
Ok, wchodzę na swoje literki, świetnie. E, I teraz tak, możemy sobie w ten sposób stworzyć ciąg funkcyjny, czyli wpisujemy sobie pierwszą funkcję tutaj, drugą funkcję tutaj, trzecią niżej i wyjdą nam takie schodki. I tak dalej, i tak dalej. W ten sposób, jak się odpowiednio B dobierze, to, to nam nie zejdzie poniżej osi, więc wszystko będzie dobrze. Tam wystarczy jeden przez dwa b, dwa do n tej b, tak? No bo to się, szereg się ładnie wysumuje. E, I
A czy to jest celowe, że te kwadraciki im niżej, tym są mniejsze?
tak, e, dlatego, że e, jest tutaj warunek na to, ile, na jakiej wysokości zaczynają się schodki, czyli tak, jeżeli b mam równe jedna druga, to schodki mogą się zacząć na wysokości n przez n minus jeden razy jedna druga. Jeżeli b mam równe jedna dziesiąta, no to one się zaczy- mogą się zaczynać niżej i one są mniejsze, jest to b.
I one nie mogą na siebie nachodzić.
Znaczy, wtedy nie byłoby spełniona teza tego twierdzenia. One oczywiście mogą na siebie nachodzić, bo ja tutaj uogólniam rozumowanie, które już jakby zaszło, ale żeby połączyć te dwie rzeczy, no to fajnie by było, żeby na siebie nie nachodziły, żeby, żeby mieć ciąg e, malejący. No, albo w szczególności nie rosnący, no ale to by trzeba było tak podobierać, żeby one się gdzieś sklejały. To jest mocno techniczne, żeby tak do, podobierać to e, B, te wysokości tego B, czyli wysokości tych schodków, tak żeby one się tutaj sklejały. No dobra, czyli widzimy, że można stworzyć e, ciąg funkcyjny, już wiedząc, że e, wpisując funkcję w takie schodki mamy funkcję spełniającą tą nierówność. E, I jeżeli połączymy te dwa fakty, czyli tak, e, mamy ciąg funkcyjny spełniający tą nierówność, który jest malejący, nie rosnący.
I możemy sobie dowolnie pociachać tą oś. E, to teraz funkcje należące, może jeszcze inny kolorek, należące do takiego zbioru. Tu mamy jeden kawałek tego zbioru, tu mamy drugi kawałek tego zbioru, tu mamy trzeci kawałek tego zbioru. Do takiego zbioru, który już jest, wygląda na mocno randomowy, e, również spełniają tą nierówność funkcyjną. No ale to już jest takie dość obszerne w dowodzie, więc no nie będę tego udowadniać, ale, ale da się. I to jest chyba mniej więcej tyle, co, co chciałam powiedzieć. Jeżeli są jakieś pytania, to, to spoko. Jak nie, to dziękuję bardzo.